Jakie jest rzeczywiste zagrożenie ze strony migracji? Z mojej, czy jest?
Czy jest w ogóle?
Nie, jakie? Bo że jest, to o tym wiemy, bo
Chyba nie wiemy, bo jednak premier Ewa Kopacz, a także środowisko Platformy Obywatelskiej oskarżyło jednak pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego o to, że niepotrzebnie straszy Polaków, a Ewa Kopacz nawet w debacie publicznej powiedziała, że musiała się wstydzić i przed przedstawicielami Unii Europejskiej za pana Jarosława Kaczyńskiego tłumaczyć. No to czy to było nadużycie ze strony Jarosława Kaczyńskiego, czy nie?
znaczy ja powiem tak, pani premier Kopacz ma, no, zdarza jej się mieć bardzo dużo szczęścia, tak jak miała bardzo dużo szczęścia w okresie epidemii ptasiej grypy, która okazała się, że nie przekształciła się w pandemię, ale proszę nie zapominać, że w ubiegłym wieku Hiszpanka wybiła kilkadziesiąt milionów osób w całej Europie. Także zagrożenie epidemiologiczne ze strony migrantów istnieje. Proszę poza tym pamiętać o tym, jak wyglądała epidemia dżumy choćby w średniowieczu. No, to były właśnie zawleczona epidemia przez statki, które przyjeżdżały do różnych miast i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Stąd też,
No ale dzisiaj to na pewno w odpowiedzi usłyszymy, to nie jest średniowiecze, możemy się przed tym chronić, bronić, badamy tych migrantów, prawda?
no dobrze, pani redaktor, dobrze, badamy migrantów, ale bądźmy pewni, że my tych migrantów badamy zgodnie z obowiązującymi protokołami. A ja sprawdzałem, jak się zaczęła ta cała historia wokół wypowiedzi pana prezesa Kaczyńskiego, którą uważam za jak najbardziej słuszną. Jak się zaczęła ta cała historia, zacząłem sobie, sprawdziłem kilka doniesień naukowych. No, generalnie rzecz biorąc, istnieją tak zwane filtry. W Polsce też bodajże są 4 ośrodki, tak zwane filtry epidemiologiczne, gdzie ci migranci mają być badani. Świetnie. Tylko znowu z danych ECDC wynika, że mamy około dziennie miliona przemieszczeń się różnych osób. To jest pierwsza rzecz. Którzy napływają do Europy z krajów pozaeuropejskich. Druga rzecz, dane sprzed kilku lat mówią, że mamy rocznie około 400 tysięcy nielegalnych imigrantów. W domyśle imigrantów, którzy pomijają całe to sito, którzy w domyśle nie są badani.
Świetnie. Bądźmy otwarci dla imigrantów, ale stwórzmy jednocześnie szczelne sito, które nie dopuści do tego, żeby osoby z chorobami zakaźnymi, osoby z gruźlicą, osoby z zoonozami wjechały na teren Europy kompletnie niezauważone. Wykonano takie badania, to są znane dosyć publikacje, dosyć świeże z 2014, 2013 roku. Wykonano takie badania, które pokazują, że w krajach europejskich, które mają dużą populację imigrantów, w tejże populacji imigrantów zachorowalność na choroby takie jak wielolekooporna gruźlica, takie jak infekcja wirusem HIV, takie jak infekcje wirusami hepatotropowymi, jest zdecydowanie wyższe. No, to są fakty epidemiologiczne, których nie możemy negować.
A czy są jakieś bakterie, panie profesorze, które inaczej będą reagowały w organizmie człowieka zarażonego po raz pierwszy niż tych, którzy żyli, powiedzmy, i się uodpornili na nie?
No tak, ale to myślę, że to jest kompletnie już inna historia. Ja myślę, że największym jednak problemem jest zagrożenie epidemiologiczne niewykrytych przypadków. Proszę pamiętać o jednej rzeczy. Każda epidemia, mieliśmy w ubiegłym roku do czynienia z histerią, a może i nie histerią związaną z wirusem Ebola. Pojawia się gdzieś przypadek 0, potem pojawiają się 2 przypadki, potem 4 i to zaczyna rosnąć eksponencjalnie i w którymś momencie wymyka się spod kontroli. To jest to, czego nie chcemy. Czyli okej, bądźmy otwarci dla imigrantów, ale stwórzmy warunki kontroli. Przecież w tej chwili ten napływ imigrantów jest kompletnie niekontrolowany.
Tak, panie profesorze, właśnie chcę pana zapytać jako medyka, czy jest to w ogóle możliwe dzisiaj w tych warunkach, jakie obserwujemy w tej chwili ruchów migracyjnych na terenie Europy?
To jest największy problem. Ja powiedziałem, ja nie jestem epidemiologiem, nie zajmuję się chorobami zakaźnymi, ale na przykład, tak, ale na przykład Australia, która wiemy, że jest otwarta dla imigrantów.
Ale pytam o te blokady, o których pan mówi, tak?
Ja sprawdziłem sobie przepisy w Australii, które funkcjonują, tam wychodzą do przodu, czyli tworzą tak zwany screening wstępny jeszcze zanim migranci opuszczą swój macierzysty kontynent. Tam się odbywa screening i dopiero osoby ze znanym statusem epidemiologicznym mogą przyjechać do Australii.
No więc wiemy, skąd przyjeżdżają do Europy imigranci, to dlaczego tych granic epidemiologicznych nie wysunąć poza granice Europy? Natomiast w tej chwili to jest troszeczkę tak, przepraszam, mam wrażenie na zasadzie, miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. A jak się stanie, to może nam się uda nad tym wszystkim zapanować. No ale ta fala na chwilę obecną jest kompletnie pozbawiona kontroli. Ja bym chciał wiedzieć i wierzyć, że żyję w Polsce bezpiecznej epidemiologicznie i przygotowanej do tego, że jeżeli będziemy mieli osoby chore, to A, te osoby będą odpowiednio wcześnie wychwycone i B, zostanie im udzielona stosowna pomoc. Ale żeby to nastąpiło, to my je musimy zidentyfikować. I oczywiście teoria teorią. Są filtry epidemiologiczne, a ci migranci są tam badani, jest szczegółowa kilkunastostronicowa ankieta, jest screening w kierunku gruźlicy, w kierunku HIV, w kierunku wirusów hepatotropowych itd., itd., itd. Tylko ja nie wiem, ja nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, tak jak powiedziałem, ja jestem urologiem, ale czy te nasze 4 filtry epidemiologiczne, pewnie one są wydolne dla kilkuset, <clears throat> być może 1000, 2000 migrantów.
Tak. Czy nas zabezpieczają, tak.
Czy one będą wydolne przy kilkudziesięciu tysiącach imigrantów? Nie wiem.
Panie profesorze, widać, że coś jednak niebezpiecznego się dzieje, bo w Belgii wykryto już przypadki w dużej grupie zachorowań na gruźlicę. Lekarze mówią wprost, że to są ci, którzy nie zostali zbadani i choroba zaczęła się przenosić, bo pojedyncze przypadki tam na wyspie Kos ktoś był tak zakażony czy zarażony, zdaje się, dezynterią, tak, ktoś i był jeszcze jakiś przypadek zachorowania takiego, które mogło być groźne w przekazywaniu choroby. Ale gruźlica została w Belgii stwierdzona i co wtedy?
Jeżeli została stwierdzona, świetnie. Tylko pytanie znowu, jak wygląda cały łańcuch epidemiologiczny?
Chyba na wyspie Kos to cholerę wykryto.
Bodajże, tak.
A w Austrii dezynterię.
Tak. Natomiast jak będzie wyglądała potem? Bo stwierdzonej ja się nie boję. Ja się boję chorób niestwierdzonych. Ja się boję chorób nierozpoznanych odpowiednio wcześnie, gdzie jeżeli ta osoba się z kilkoma innymi zetknęła, no to tak jak powiedziałem, zaczyna nam się rozwijać epidemia w sposób eksponencjalny.